Proszę Państwa, bądźmy szczerzy, to właśnie na takie chwile jak ta czekają piłkarscy kibice na całym świecie. Już za kilka chwil obejrzymy dzisiejsze starcie. Ciekawe, co dziś pokażą. Jestem przekonany, że czeka nas wielki mecz. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Dobry wieczór. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Ależ tu panuje atmosfera na trybunach. Jacek, jestem pewien, że piłkarze dadzą z siebie wszystko.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. Czy trafi do siatki? I gol! Już w pierwszych minutach wpisuje się na listę strzelców.
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol.
Prowadzą zatem 1-0. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Cudowna piłka, spójrzmy. Bardzo dobra interwencja. Pole karne, głęboko teraz. I już nic z tego rożnego nie będzie. Ależ ma żelazne nerwy.
Traci tę piłkę bez faulu. Nie kombinuje, wrzuca. Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
Teraz strzał z dystansu! Jedenastka. Tak się kończą podobne zagrania w polu karnym. Ten karny może pomóc powiększyć przewagę. Broni, lecz to nie koniec akcji. Arbiter dyktuje rzut rożny. Jest okazja, by podwyższyć prowadzenie. Muszą jednak uważać, by nie narazić się na kontrę. Strzał z daleka! Tak! Co on teraz zrobi? Z takiej odległości!
Tylko spójrzmy na to potężne uderzenie z daleka. Było trochę miejsca, moment nieuwagi rywala, no i proszę.
2-0. Gramy dalej. Zablokowany ten strzał. Zagrywa w pole karne. Ale był czujny, brawo! Wygląda na to, że goście na przerwę zejdą z wyraźną przewagą.
Tak, bardzo udane 45 minut w ich wykonaniu. Bezpieczna dwubramkowa przewaga wywalczona bez większego wysiłku. To pokazuje, że jeszcze mają rezerwy i zapewne na tym wyniku nie poprzestaną. Ale to już raczej po przerwie.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Potrafi się utrzymać przy piłce. Czeka, aż koledzy wyjdą na wolne pole. Lisowski. Uwaga, jest pod presją. Gorgon.
Mamy centrę i tłok w polu karnym. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Cech. Cech. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Przeciwnik nie odpuszcza. I zdusił niebezpieczeństwo w zarodku. Wolski. Niezgodnie z przepisami, ale akcja trwa. Sędzia puszcza grę. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Czy da kibicom nadzieję? I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Do końca zostało już tylko 5 minut. Piłka nie opuszcza teraz ich połowy. Są świadomi wyniku, ale także czasu na zegarze. Dbają o to, by nic złego nie mogło się tu już wydarzyć. Gorgon. I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
Drużyna zagrała naprawdę dobry mecz, a najlepszym tego odzwierciedleniem jest wynik. Zwycięstwo dwiema bramkami, wyraźne, pewne.
Dobra dyspozycja. Zespół na pewno doceni taki wkład w mecz.
Jest solidna forma, jest i zwycięstwo. Na pewno ma powody do radości po dzisiejszym spotkaniu.